Oczywiście zrodziło daleko idącą manipulację społeczną. Proszę zwrócić uwagę, że doprowadzano na poziomie korekcji, czyli takiego wspaniałego pojęcia jak poprawa. Do czego? Że więzienie nazwano klinikami terapeutycznymi. Czyli w więzieniu zamiast oduczać, uznawano, że należy leczyć 3 razy po 2 razy. A także jeżeli ktoś stosuje narkotyki, to dajemy mu, żeby sobie poćpał, prawda? Bo tylko na zasadzie, który kogo bierze, możemy pozwolić jemu, żeby brał, kontrolować i tym sposobem wchodzić głębiej w jego strukturę ja i doprowadzać do zmiany. A także uznano, że mózg człowieka jest mało znany, bo do dzisiaj tylko nie więcej jak 10, niektórzy mówią 15%, jak pani by powiedziała, pod globusem możemy powiedzieć, że mamy jakąś znajomość, czy coś jest uporządkowane, czy jest za przeproszeniem bałagan, czyli burdel. Ale trzeba na poziomie dzisiejszego paradygmatu technokratycznego próbować ustalać, co się dzieje. No i ustalano w tym modelu, prawda, korekcyjnym, że warto stosować elektrowstrząsy. Czyli sadzano go na 4 literach i dokonywano wstrząsów w centralnym układzie mózgowym po to, żeby pobudzić szare komórki lewej i prawej półkuli mózgowej do większej energetyczności przekazywania pola energetycznego. Wzajemnie po to, żeby element osłabionej wrażliwości komórek nabrał kolejnej witalności. Proszę zobaczyć, jak daleko posunęła się ingerencja specjalistów, która pozostawała zupełnie w dalekiej odległości w stosunku do pojęcia poprawa i wychowanie.